Po pierwsze, biorąc pod uwagę, proszę Państwa, że jako biuro rachunkowe jesteśmy przedsiębiorcą, to tutaj nie bez powodu pytania o przepływ informacji są ściśle związane tak naprawdę z całym zakresem danych, które my musimy pozyskać od tego naszego kontrahenta na potrzeby, w tym wypadku, proszę Państwa, wykonania tego obowiązku, jaki na nas, jaki na nas ciąży. I wbrew pozorom, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, standardowo pokazuje, że musimy myśleć zawsze jako biuro rachunkowe, a my tutaj na tym slajdzie jesteśmy o tutaj po prawej, że my mamy trzy obszary, w ramach których my musimy niejako sobie zidentyfikować tą relację z tym naszym kontrahentem. Zwracam uwagę, nie ma znaczenia, czy ten kontrahent jest osobą fizyczną, czy ten kontrahent jest przedsiębiorcą. Te obowiązki, które na nas ciążą w ramach tych trzech obszarów, dotyczą każdego rodzaju kontrahenta, z którym mamy do czynienia. A zatem idąc tym tokiem rozumowania, czy z taką na przykład, tutaj będę odwoływał się do pytania pani Lucyny, czy w przypadku takiej osoby fizycznej przy zrobieniu deklaracji rocznej my z nią podpiszemy umowę czy nie, to jest kwestia wtórna. Najprawdopodobniej nie podpiszemy umowy, żeby w tym momencie, proszę Państwa, nie robić sobie więcej zamieszania niż to warte. Natomiast nie zmienia to faktu, że w tym momencie, i to jest jakby taka wprost odpowiedź na pytanie pani Lucyny, my musimy otrzymać te informacje, które są nam niezbędne do, w tym wypadku, wypełnienia tego nasz, tej naszej deklaracji. Nie, pani Lucyno, U P L K jest tylko i wyłącznie dokumentem dodatkowym. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, zacznę od dołu tego slajdu, dobrze? Jeżeli chodzi o G I F, to proszę Państwa, w przypadku G I F-u pamiętacie Państwo o tych istotnych zmianach, które nam się pojawiły w roku ubiegłym. I tutaj, jeżeli mówimy o osobie fizycznej, to tak naprawdę G I F tylko i wyłącznie jest do zweryfikowania, na ile tak naprawdę ta osoba ma środki pieniężne, wartości aktywa, które w tym momencie byłyby wykazywane w tej deklaracji. Jeżeli jest to sytuacja jednorazowa, czyli po prostu przychodzi przysłowiowa osoba z ulicy do państwa i państwo robią jej deklarację, na przykład P I T trzydzieści, tam jakieś dziewięć i tak dalej, no to na przykład należałoby zweryfikować i poprosić o kopię aktu notarialnego. I to jest w tym momencie wystarczające. Jeżeli będzie to P I T trzydzieści siedem, no to w tym momencie na przykład będą to P I T jedenaście wystawiane przez naszego pracodawcę. Więc tutaj z punktu widzenia G I F-u ja tylko muszę ustalić źródło pochodzenia majątku. Ale już, jeżeli, proszę Państwa, ta deklaracja, dla której, którą bym robił, dla tego naszego podatnika, to byłaby na przykład spółka, to zwróćcie Państwo uwagę, zgodnie z tymi zmianami, które się pojawiły w kontekście G I F-u, to jest chociażby kwestia identyfikacji, czy to beneficjentów rzeczywistych, czy otrzymywania oświadczeń o tym, że dana osoba nie zajmuje eksponowanego stanowiska politycznego. Ja za chwilkę na kolejnym slajdzie to Państwu, że tak powiem, wyłuszczyłem w punktach. Natomiast problem w praktyce polega na tym, że nie ma z perspektywy tych obowiązków dotyczących G I F-u i nomen omen RODO również. Nie ma tutaj, proszę Państwa, zróżnicowania, czy ja wykonuję jedną transakcję, czy ja tych transakcji wykonuję wiele, w związku z czym za każdym razem muszę zarówno stosować te przepisy ustawy o G I F, jak też przepisy ustawy o RODO. Jeżeli mamy do czynienia z podatnikiem, który w sposób ciągły współpracuje z naszym biurem, to jest nam łatwiej, bo możemy sobie przygotować po prostu komplet dokumentów i nie ukrywam, że takie jest też moja sugestia, że oprócz umowy, którą Państwo podpisują z tym naszym kontrahentem, mają tak naprawdę Państwo wszystkie oświadczenia związane z G I F-em, umowę związaną z RODO i taki pakiet dajemy temu naszemu klientowi, żeby on to podpisał i wtedy na tą okoliczność jesteśmy zabezpieczeni co do przepływu informacji. Natomiast, tak jak mówię, wbrew pozorom te obowiązki gifowskie tutaj są uzależnione od tego, w jakim zakresie my w tym wypadku mamy do czynienia właśnie czy to z osobą fizyczną, czy jakimkolwiek innym podmiotem. I teraz idąc dalej, jeżeli chodzi o RODO, to proszę Państwa, zgodnie z, z tym rozporządzeniem RODO, znowu my musimy pozyskać taką ilość informacji, która jest nam niezbędna do wykonania zlecenia. To jest, jak być może Państwo pamiętają, zasada takiej niezbędności minimalizacji przekazywania danych osobowych przez tego naszego kontrahenta. I tutaj ona jak najbardziej też działa. Jeżeli mamy do czynienia z ciągłą relacją pomiędzy biurem rachunkowym a tym naszym kontrahentem, to pozyskujemy te dane, które są nam niezbędne do dokonywania rozliczeń, ale również w obszarze na przykład kadr i płac. Jeżeli są to zdarzenia jednorazowe, to w tym momencie my musimy pozyskać tak naprawdę informacje, które są niezbędne do wypełnienia deklaracji rocznej. Czyli mówiąc kolokwialnie, nie pytamy w tym momencie go o preferencje seksualne, natomiast pytamy go o to, czy on jest w związku małżeńskim, czy nie. Nie pytamy go, czy on w tym momencie, nie wiem, jest homoseksualistą, czy nie, ale pytamy go, czy na przykład ma czwórkę dzieci. W przypadku często mężczyzn pytanie o to, czy oni mają czwórkę dzieci, jak mają żonę i oficjalnie jedno dziecko, może być bardzo niebezpiecznym pytaniem, ale zwróćcie Państwo uwagę, to paradoksalnie pokazuje, że my musimy pozyskać te informacje, które są nam niezbędne w kontekście wykonania zlecenia. I pamiętajcie Państwo, że jeżeli z różnych powodów ktokolwiek by Państwu zarzucał, że otrzymują Państwo, czy chcą Państwo otrzymać zakres danych przekraczający to, z czym mają Państwo, że tak powiem, w ocenie oczywiście tej osoby, z czym tutaj byłyby one niezbędne w ocenie tej osoby do że tak powiem, udzielenia odpowiedzi, to proszę Państwa, można powiedzieć, że my się tłumaczymy tym, że ten zakres danych jest niezbędny, bo on wynika na przykład z przepisów podatkowych. Proszę Państwa, nie bez powodu mówiłem o tej czwórce dzieci, no bo jak doskonale Państwo wiedzą, teraz ta ulga związana z czwórką dzieci może bardzo istotnie wpłynąć tak naprawdę na te rozliczenie podatkowe tego naszego kontrahenta. O ile do tej pory nikt nie zadawał pytania o dzieci, bo to była kwestia marginalna, to była kwestia tysiąca, dwóch, trzech tysięcy złotych podatku mniej, o tyle teraz, proszę Państwa, to może być nawet kilkadziesiąt tysięcy złotych podatku mniej. Więc na przykład podejmując decyzję o formie opodatkowania, ja właśnie tego typu pytania zadawałem. Niektóre tutaj osoby się, że tak powiem, czuły zaskoczone, czy wręcz były, zas-, wręcz były obruszone, tak, że doradca podatkowy im pytania zadaje właśnie o związek małżeński, o ilość dzieci i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę Państwa, no z różnych kalkulacji i symulacji wynikało, że w zależności od tego scenariusza to mogą być różnice w kwocie rzędu kilkudziesięciu tysięcy złotych. Ja w tym miejscu powiem coś, co próbuję, że tak powiem, przemycić na każdym moim szkoleniu. Proszę Państwa, proszę się przygotować, że w ramach prowadzenia biura rachunkowego będą mieć Państwo zatrzęsienie pracy na wiosnę przyszłego roku. W odniesieniu nie do osób, które Państwo na co dzień obsługują, ale w odniesieniu, proszę Państwa, do osób, które będą składały deklarację P I T trzydzieści siedem, najprostszą i najłatwiejszą. Dlatego, że proszę Państwa, jeżeli, nie daj Boże oczywiście, okaże się, że tam będzie możliwość rozliczenia ze współmałżonkiem, a podejrzewam, że wielokrotnie się tak okaże, i że te osoby na przykład mając zwykłe umowy o pracę będą korzystały z ulgi dla klasy średniej, to proszę Państwa, z tutaj wyliczeń, które robiłem na jedno ze szkoleń poświęcone właśnie ulgom, zresztą jeżeli ktoś z Państwa był, to takie szkolenie w ubiegłym miesiącu mieliśmy, pokazywałem, że odpowiednie uwzględnienie ulgi dla klasy średniej może dla takiej statystycznej pary, której dochody są mniej więcej troszeczkę powyżej średniej krajowej, być różnicą co do kwoty zapłaconego podatku na poziomie dziesięciu tysięcy złotych. To jest, można powiedzieć, absurd, do którego dotarliśmy, że proszę Państwa, zwykłe rozliczenia osoby fizycznej będą uzależnione od prawidłowości policzenia, ale one będą związane z bardzo dużymi różnicami w kwotach podatku do zapłaty. To jest coś, o czym teraz się mało mówi, natomiast to jest jedna, moim zdaniem, z negatywnych konsekwencji Nowego Ładu, że będziemy tak naprawdę na wiosnę przyszłego roku zajmowali się tymi przysłowiowymi konsumentami, czyli statystycznym Kowalskim, a nie tymi naszymi przedsiębiorcami, bo dla nich to będą bardzo duże, czy oprócz tych naszych przedsiębiorców, tak? Bo dla nich to będą bardzo duże kwoty rozliczeń. I wtedy, nawiązując tutaj do pytania pani Lucyny, będziemy właśnie w stanie musieli wykazać, że ten zakres informacji, który pozyskujemy, jest nam niezbędny do zrobienia tej naszej deklaracji.
Nie wydaje mi się, żeby był sens tworzenia tak zwanych checklist, czyli jakie informacje potrzebujemy na potrzeby tego typu rozliczeń rocznych. Natomiast, proszę Państwa, tutaj, ponieważ też mamy jakieś tam doświadczenia związane z rozliczaniem tych nieruchomości, w większości przypadków, proszę Państwa, to jest chociażby kwestia mimo wszystko dokumentów potwierdzających nam realizację transakcji. I te dokumenty potwierdzające realizację transakcji, one też są przecież nam potrzebne w ramach bieżących rozliczeń, więc idąc tym tokiem rozumowania, tutaj tak naprawdę rządzi ta zasada minimalizmu i zasada niezbędności pozyskania tych informacji do dokonania tego rozliczenia.